Cześć, ja jestem Ex i oglądacie kanał Łowców Niewygód, kanał, w którym staram się opowiadać o motocyklach adventure, motocyklach enduro, a czasami nawet motocyklach super wyścigowych terenowych. I dzisiaj mam dla Was KTM-a 890 Adventure R. Wypust najnowszy, 2024, 2025 jeszcze nie wyszedł, bo fabryka stanęła, jak pewnie wszyscy wiecie. Zapraszam Was na moje opowieści o tym fantastycznym motocyklu. Kilka parametrów technicznych. 2024 rok, 2025 nie było, bo jak wiecie, fabryka miała dosyć dużo kłopoty. Motocykl ma wagowo 196 kg wagi na sucho. Poprzedni model 790 Adventure R tak naprawdę był bliźniaczym modelem, gdzie mieliśmy tą samą ramę, mieliśmy ten, no nie ten sam silnik, ale bardzo zbliżony silnik, te same baki, wszystko praktycznie w tym modelu było bardzo, bardzo podobne i tożsame. Różnica podstawowa była taka, że silnik 790 wyjechał sobie do Chińczyków, o, potem trochę wrócił do KTM-a, a silnik 890 jest tak naprawdę produkowany tylko i wyłącznie dla tego modelu. Dlaczego zmienili parametry tego silnika, dlaczego zwiększyli pojemność? Prawdopodobnie dlatego, że silnik 790 był zbyt agresywny, zbyt szybko wkręcał się na obroty, a poprzez zastosowanie lekkiego wału, a jednocześnie gaz przy takich delikatnych próbach jazdy terenowej. Tutaj mamy również 240 skoku zawieszenia z przodu i 240 skoku zawieszenia z tyłu. No identycznie było w RC 790. Lagi 48 Explora, lagi przeciwstawne z pełną regulacją, z dostępem od góry. Z tyłu mamy amortyzator centralny, 240 mm skoku, z pełną regulacją, również szybkie i wolne tłumienie kompresji, co jest dosyć istotne. Nie wszystkie motocykle to posiadają. Tak naprawdę głównie tylko KTM-y. Koła 21/18, co sprawia, że możemy zastosować tutaj pełen zestaw, jaki chcemy, kół terenowych. Koła bezdętkowe, to też jest istotne, więc ukłon w kierunku motocykli Adventure. Fajnie hamuje, fajnie skręca, bo jest bardzo dobrze wyważony i co ciekawe, w stosunku do poprzednich KTM-ów, które miały przestrzenną ramę, zresztą podobnie jak i ten, ten motocykl naprawdę dobrze skręca na wolno, czyli powiedzmy takie wszystkie ciasne manewry i tak dalej możemy nim wykonać dosyć dobrze. Trenowałem go troszeczkę z motocyklami takimi jak chociażby BMW 900 GS najnowszym, chociażby z moim Desertem. Sprawdzałem, jak on skręca i skręca rzeczywiście bardzo ładnie, ale mam wrażenie, że jednak wali się, to jest ciekawe dosyć, na wolnych prędkościach szybciej się wali w zakręty niż te dwa pozostałe motocykle.
Wydaje mi się, że być może to być kwestia albo ostrej kątu główki ramy, albo tego, że te baki są tak nisko. Trudno mi jednoznacznie wskazać. Natomiast efekt był ewidentnie odczuwalny. Lećmy sobie dalej w parametrach, słuchajcie. Silnikowo 105 koni, 100 N momentu. To coś ciekawe. Te konie są, ten maksymalną moc uzyskuje przy 8000 obrotów, a maksymalny moment przy 7000 obrotów. W porównaniu do innych motocykli uważam, że jest to dosyć wysoko. Dla przykładu najnowsza Afryka 5,5 albo 5300 mniej więcej ma maksymalny moment uzyskuje. Tutaj 7, tam 5300. Zobaczcie, jaka to jest różnica. O GS-ie czy jakichś tam innych nie wspominając oczywiście, które mają jeszcze niżej, ale to z racji silnika boksera. Co to oznacza? To oznacza, że ten motocykl idzie średnimi i wysokimi obrotami. Tego dołu tutaj wcale za dużo nie ma. I to oznacza również to, że on jest bardzo agresywny u góry. Dzięki lekkiemu wałowi mimo wszystko wkręca się na obroty bardzo szybko. I to jest ta cała jego moc i potęga i z czego ona wynika. Co tu jeszcze, słuchajcie, o parametrach mogę Wam powiedzieć? Nie pamiętam dokładnie, jaka jest wysokość siedzenia. Natomiast RK jest raczej dla osób wyższych. Myślę, że tak, jeżeli macie około 1,80 m, możecie śmiało myśleć już o RC. Poniżej już bym troszeczkę się zastanawiał. Bak ma około 20 litrów i starcza mniej więcej na jakieś 300-350 km zasięgu standardowo. Nie ma tu jakiegoś turbospalania, ale trzeba się liczyć z tym, że motocykl, jak będziecie mu odkręcać, to będzie lubił pić. Ochrona przed wiatrem jest średnia, jak to w każdym KTM-ie, tutaj również też. Tu mamy akurat owiewkę akcesoryjną, która poprawia trochę jej funkcjonowanie. Tym niemniej szału nie ma, jeżeli chodzi o te kwestie. Jako motocykl adventure'owy jest ok. Ja myślę, że on jest porównywalny jak najbardziej do T7, czy też do Aprilii, czy powiedzmy nawet do Deserta, jeżeli mówią o takie parametry, czyli średni adventure bike, nie?
Petarda. <laughs>
Chciałem wam opowiedzieć tak naprawdę, jaki ten motocykl jest, bo wizualnie on mi się specjalnie nie podoba. Jak dla mnie te proporcje są totalnie niezachowane i nie jest to motocykl wizualnie dla mnie urzekający. On po pierwsze niezbyt długi, jeżeli chodzi o rozstaw osi, to oczywiście ma swój wpływ na sposób jazdy. Kolejna rzecz to są te baki. One po prostu wyglądają nieproporcjonalnie. Osoby, które widzą go zarówno z przodu, jak i z boku, zastanawiają się tak o co chodzi. Jest to rodzaj jakichś takich cycków dodatkowych, jakiś osłon. Nie wiadomo za bardzo o co chodzi. On jest na dole szeroki, co też w wielu kwestiach mu nie ułatwia, chociażby w kolejnach, nie? Nie ułatwia mu jazdy. Tym niemniej, także wizualnie, no niestety nie urzeka.
Tym niemniej jest to motocykl, który został bardzo sensownie zaprojektowany i jest to w moim odczuciu jeden z niewielu motocykli, na których tak bardzo widać pracę inżynierów. Ci ludzie rzeczywiście bardzo się starali wypracować coś, co będzie nie tyle wyglądało cudownie, co będzie jeździło. I wszystkie te rzeczy, które w nim zostały wymyślone, do czegoś służą. Do czegoś służą niskie baki, do czegoś służy prosta kanapa, do czegoś służą koła 21/18, do czegoś służy taki czy inny zawias. To wszystko zostało jakoś przemyślane, jakoś wymyślone. Naprawdę to nie jest głupie. Mamy tutaj chociażby takie rzeczy jak schowki na narzędzia w boczkach. Kolejna rzecz, którą, słuchajcie, mamy, to mamy na przykład amortyzator skrętów w kierownicy. Wprawdzie on jest taki, no powiedzmy, umowny, bo on pomaga gdzieś przy jakichś takich trybach bardziej drogowych, nie jest to typowy amortyzator terenowy, ale na przykład jest. Mamy oczywiście 20-litrowy bak, który schodzi bardzo nisko, dzięki temu uzyskujemy bardzo nisko scentralizowany środek ciężkości. Może nie, źle powiedziałem, scentralizowany, bo on jest troszeczkę wysunięty do przodu. W związku z tym nacisk na przednie koło jest większy niż na tylne na pewno. I przypomina to troszeczkę jazdę takim typowym adventure bike'iem, chociażby jak LC8, czy chociażby jak mój Desert, gdzie nie mamy turbo lekkiego przodu, ponieważ ta waga jest tutaj odczuwalna bardziej z przodu niż z tyłu. Tym niemniej masa jest nisko, co sprawia, że manewrowość tego motocykla jest bardzo duża. Fajnie rozstawili półki, możemy sobie fajnie nim manewrować, skręcać. Krótki rozstaw osi pomaga mu w takich kwestiach, w takich ciasnych manewrach. Silnik, słuchajcie, silnik to jest potęga mocy, naprawdę ta 890 ma posiadająca 105 koni, ona po prostu zieje ogniem. Mam dosyć duże porównanie do motocykli chociażby takich jak mój KTM Super Enduro. Tam było 95 koni, też było około setka newtów. Mam wrażenie, że tamten motocykl, mimo już pluł jadem, to był spokojniejszy od tego. Ten trochę ma tak, że w dolnym zakresie obrotów jest taki sobie słabiutki, natomiast średni i wysoki zakres obrotów to jest totalna moc. I to, co jest w nim no, takie, które ludzie najbardziej sobie cenią, najbardziej lubią, to jest właśnie ten przeskok mocy z niskiego do średniego i wysokiego zakresu obrotów. To, jak ten motocykl, jak szybko możemy go wkręcić na obroty, kiedy potrzebujemy. To jest super ważne, na przykład w sytuacjach, w których mamy piach kopny, w sytuacjach, w których gdzieś na przykład lecimy, nie wiem, podcięło nas, musimy wyciągnąć się gazem. To jest naprawdę fajne. Jeżeli oczywiście mamy tylko obroty, on nas wszędzie uratuje gazem. Ale są też za tym idą też złe rzeczy, ponieważ motocykl robi się mocno agresywny i jeżeli ktoś nie do końca będzie czuty w jego sposób oddawania mocy, to ten motocykl potrafi powieść. Zarówno w sytuacji, w której próbujemy driftować sobie, zarówno w sytuacji, w której próbujemy, nie wiem, odwinąć gdzieś, wyskoczyć, przeskoczyć, przeskoczyć kłodę, wskoczyć gdzieś do góry. Dodamy tego gazu za dużo, za dużo będzie trakcji na kole, wystrzeli nas w niebo. Bez dwóch zdań.
Co słuchajcie jeszcze dalej z takich parametrów, które zauważyłem? Komary mi tu latają. Na przykład klamka hamulca ma bardzo nikły skok. Uważam, że to jest jakiś totalny błąd producenta. Nie wiem, czy w waszych 890 też taka sytuacja ma miejsce. Ten skok, słuchajcie, jest na poziomie 5 mm. Co oznacza, że hamulec jest na dotknięcie palca i w ramach tych 5 mm mamy sobie dozowalność jego. Trochę to nie działa zbyt dobrze, tym bardziej w warunkach terenowych. W momencie, w którym gdzieś się potkniecie, gdzieś na przykład się, nie wiem, coś was pociągnie albo coś was wystraszy, będziecie chcieli nagle zahamować odruchowo, prawdopodobnie nadacie przedniemu kołu duży poślizg, no i może się skończyć różnie. Wprawdzie jest tutaj offroadowy ABS na przednim kole, który być może Was uratuje, tym niemniej ta klamka o nikłym skoku uważam, że jest minusem. Słuchajcie, co jeszcze uważam jako minus tego motocykla? Na przykład to, że musicie dopłacać do trybów rally i do tego pakietu rally, żeby go odblokować, żeby było fajnie. To jest około, standardowo jest około 6000 zł, które kupując nowy motocykl, który wcale nie jest tani, bo przypomnijmy, że cena katalogowa tego motocykla to jest na poziomie 70 chyba 6 tysięcy złotych, przynajmniej taka była. Dzięki temu, że KTM trochę upada, są promocje na te motocykle i można pewnie wyrwać dosyć dużo taniej. Wydaje mi się, że cena taka na poziomie 60 kilku tysięcy jest bardzo realna, nie pamiętam, 67 powiedzmy mniej więcej, jest bardzo realna. Tym niemniej pakiet, który należy do niego dokupić. Co to oznacza? Oznacza to, że tak naprawdę te wszystkie rzeczy, takie jak pakiet rally czy quick shifter, to wszystko jest tutaj fizycznie obecne. Natomiast żeby móc to odblokować, to po prostu musicie za to zapłacić. Normalnie, że to nie zapłacicie, po miesiącu, bodajże chyba miesiąc czasu możecie na tym jeździć, a potem to się dezaktywuje i nagle quick shifter znika, nagle pakiet rally znika. Czym jest ten pakiet rally? To jest nic innego, słuchajcie, jak dodatkowy tryb jazdy, który Wam daje większą możliwość operowania parametrami kontroli trakcji, ABS-u, silnika, sposobu oddawania mocy. I to oczywiście jest dosyć fajnie skonfigurowane, dosyć łatwo można tym sobie poruszać w trybie rally, dosyć łatwo poruszamy się kontrolą trakcji w trakcie jazdy, sobie dozujemy ją i tak dalej. Bez tego pakietu motocykl jest moim zdaniem troszeczkę ułomny, znaczy on działa dobrze, natomiast nie za bardzo będzie służył do tego, do czego został stworzony. Pakiet rally dosyć mocno rozwiązuje temat i sprawia, że ten motocykl staje się motocyklem wybitnie terenowym. 4, 5, 6 tysięcy, tyle trzeba za to dopłacić i myślę, że warto, natomiast po prostu wkalkulujcie to w cenę. Na dzień dzisiejszy można negocjować, negocjujcie sobie z dealerami, jeżeli Was ten motocykl interesuje, jak najbardziej, bo No bo bez pakietu rally to trochę się robi słabo. Jeździłem tym motocyklem parę dni. Oczywiście miałem też jakiś kontakt z 890 wcześniej, 790 również. Myślę, że całą tą konstrukcję, jaka tutaj jest, mam w miarę dosyć dobrze opanowaną. I uważam, że jest to motocykl adventure bez dwóch zdań, ale chyba najbardziej terenowy motocykl adventure, jaki został wymyślony. To, co powiedziałem wcześniej, czyli że inżynierowie na maksa przyłożyli się do tego, żeby go zbudować w taki sposób, żeby on był przede wszystkim motocyklem terenowym, a dopiero w drugiej części motocyklem adventure'owym. I to oznacza, że na przykład chociażby sam silnik, on tak naprawdę jest ukierunkowany do tego, żeby być rajdówką. On jest typowym KTM-em, jest bardzo zadziorny, bardzo ostry, wcale niełatwo jest nim jeździć łagodnie i poza tym uważam, że to nie ma najmniejszego sensu. Jest zbudowany w taki sposób, żeby ta masa była jak najniżej, żeby sprawiała nam jak najmniej kłopotów i pomimo, że on waży 196 na sucho, a 215 w pełni zalany, to jest motocyklem, który jest odczuwalnie lekki, jak na tą masę, która tutaj jest. Z dodatkowych rzeczy Wam powiem, że bardzo łatwo się go podnosi z racji tych baków. Różnica w stosunku do typowego motocykla, chociażby takiego jak Desert, czy jakichś tam innych tych baków nie ma, jest spora. Myślę, że spokojnie mogę powiedzieć, że jest jakieś 15-20% łatwiej się go podnosi niż taki normalny motocykl o podobnej wadze. Dodatkowo jest zwarty, dobrze skręca i ma fantastyczne zawieszenie. To fantastyczne zawieszenie to chcę powiedzieć, że może ono nie jest jakieś, nie wiem, zawodnicze czy wybitne, natomiast jeżeli bym porównał go do skali motocykli adventure, które są na rynku, to to jest motocykl, który według mnie ma zawieszenie najlepsze. A to oznacza, że pozwala na najwięcej ze wszystkich motocykli, jakimi jeździłem, jakie są na rynku obecnie. Nie mówię tu oczywiście o wersjach rally, jakichś tam dodatkowych, super akcesoryjnymi zawieszeniami, tylko mówię o typowych motorach fabrycznych, takich chociażby w podstawowych, które wychodzą. To oznacza, że tym motocyklem po prostu możecie jechać najszybciej szybko, najszybciej szybko. Możecie jechać najszybciej po dziurach, po różnych ciężkich rzeczach. Ten zawias będzie dobrze kleił, ten zawias będzie dobrze wybierał bardzo duże hopy, bardzo duże dziury. Tam, gdzie zazwyczaj jadę swoim desertem, mam taką ścieżkę, gdzie fajnie mi się leci i po dołach, powiedzmy, że jestem w stanie tam wyciągnąć około 80 km na godzinę, tym motocyklem wydaje mi się, że jestem w stanie polecieć około 10 km szybciej. On naprawdę wzbudza turbo zaufanie swoją stabilnością przy szybkiej jeździe. Przy jeździe wolnej, manewrowej też, słuchajcie, nie jest źle, dlatego że porównując go do innych motocykli, on jest po prostu jakby trochę mniejszy, trochę krótszy, trochę bardziej zwarty i trochę fajniej wyważony. Nie oczywiście ze wszystkimi motocyklami, bo uważam na przykład, że Aprilia Tuareg jest fajniej wyważona, jest lżejsza i bardziej poręczna niż ten motocykl. Tym niemniej to jest motocykl, który w stosunku do takich kabanów jak chociażby Desert X czy Africa Twin naprawdę wypada świetnie.
W związku z tym mamy motocykl o bardzo dobrych parametrach, zarówno do jazdy wolnej, jak i do jazdy szybkiej. Dodatkowo jest to najlepiej skaczący motocykl na rynku. To znaczy on po prostu wybiera różne skoki, tłumi różne jakieś takie wasze wybicia i tak dalej w sposób najlepszy. Dodatkowo, co również sprawia, że jakbym był zaklasyfikował jako najbardziej terenowy motocykl na rynku, prawie że najbardziej terenowy obecny motocykl na rynku obecnie, to jest jego silnik. To znaczy, ten silnik może nie jest łatwy i przyjemny dla osób początkujących, dla osób, które się uczą albo takie, które nie do końca potrafią panować nad tą manetką, nad tą stopniowalnością tej manetki i nad sprzęgłem. Natomiast jeżeli ktoś potrafi nad tym panować, to ten motocykl po prostu będzie wybitny i najlepszy. I nie bez powodu najlepsi zawodnicy, powiedzmy, czy też najlepsze osoby, które jeżdżą najbardziej terenowo spośród nas, wybierają najczęściej właśnie model ten, czyli 890 Adventure R. Silnik sprawia, że w piachu ten motocykl wstaje bardzo odważnie i robi bardzo dużo rzeczy, które normalnie motocykle mają z tym o wiele większe problemy. Bo nie tylko chodzi o samą moc i moment, która tutaj jest bardzo duża, ale również o to wstawanie obrotów. Czyli na przykład czasami gdzieś coś nas zwolni w piasku, musimy nakręcić, nawrócić, zrobić jakiś tam zakręt. To odkręcenie manetki automatycznie daje taki strzał z gazu. Automatycznie sprawia, że motocykl nam się zbiera, zawija i wstaje. Bardzo fajne rozwiązanie, bardzo fajna sprawa, kiedy na przykład właśnie wchodzicie w ciasny zakręt i chcecie go położyć. Jest to troszeczkę taka metoda, jak widzicie czasami w endurówkach, jak oni pokonują takie ciasne zakręty. Składają się i wyjście z gazu sprawia, że motocykl wstaje. Tu jest dokładnie ten sam efekt. Natomiast w motocyklach typowych takich adventure'ach o ten efekt jest dosyć trudno. To znaczy tam motocykle się bardziej napędzają niż wstają z gazu. Więc tutaj jest petarda. Ale jest też coś za coś. Ten silnik jest mocno skompresowany, w związku z tym trzeba się liczyć z tym, że jego trwałość nie będzie jakaś piorunująca. Ten silnik jest produkcji chińskiej, co też może być różnie. Wiemy o tym, że silniki tego typu miały problemy z wałkami rozrządu. Czy to zostało poprawione, czy nie w tych nowszych konstrukcjach, nie wiem. Nie chcę Was przekonywać. Wiemy, że te wałki się troszeczkę tam rysują czy zużywają. Wiemy też, że pewnie Chińczycy zaraz tam wyprodukują jakieś swoje wałki albo już są dostępne i pewnie nie będą one zbyt drogie. Jeżeli tylko głowica się nie będzie niszczyła, no to ten motocykl jakąś tam względną trwałość będzie miał. Wiemy o tym, że producent zaleca, nie pamiętam w tej chwili dokładnie co ile wymieniać olej, natomiast jeżeli będziemy go wymieniać częściej, no to pewno przedłużymy trwałość tego motocykla. Co słuchajcie, jeszcze jest fajne? Fajne jest to, że mamy łatwy dostęp do filtra powietrza, co też jest istotne w motocyklach Adventure. Niestety nie jest on przy główce ramy, nie jest jakoś tam wysoko, ale też słuchajcie, nie jest bardzo nisko, bo ta kanapa jest dosyć wysoko, więc w związku on jest tutaj pod kanapą. Natomiast to tam powiedzmy jest jakieś 10 czy 15 cm niżej. Nie jest źle. Fajne jest też to, słuchajcie, że ten motocykl możemy mocno tuningować, jest cała masa części, upgrade'ów do tego, jakichś firm tuningujących, firm rajdowych i tak dalej, co pozwala Wam dokupywać sobie płyty, bagażniki, jakieś tutaj opcje, czachy, budować z niej typową rajdówkę, a nawet odchudzać bardzo, bardzo mocno, wymieniać zawieszenia, kierownicę. Wszystko można w nim robić, co w stosunku do innych marek bywa różnie, tak? Tenera też jest powiedzmy takim motocyklem, która daje dużo możliwości tych takich tuningowych, bo jest tych motocykli w cholerę. Natomiast 890 naprawdę daje tych możliwości całą masę. Słuchajcie, czy ja uważam, że jest to fajny motocykl? Ja Wam odpowiem tak. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajny motocykl, ale na pewno jest skierowany do osoby, która potrafi ten motocykl ogarnąć. Mam wrażenie, że dużo osób by chciało mieć KTM-a i on może być dla nich trudny. Sam silnik, który tutaj jest, to jest ten taki silnik wstający, napędowy. Śmiało bym porównał do silnika, który jest w typowych endurówkach, czyli też motocykl, który dysponuje dużą mocą, szybko się wkręcają na obroty i wysokim tym zakresem obrotów. To oznacza na przykład, że może być agresywnie, może być ciężko, może być męcząco dla wielu ludzi. Jeżeli ktokolwiek z Was ma zacięcie enduro, chce jeździć adventurem, ale w sposób hardkorowy, chce się bawić albo nie boi się wyzwań, nie boi się skoków, nie boi się walki w błotach, w piachach, w podjazdach i tak dalej, no to myślę, że na tą chwilę może nie być lepszego wyboru niż taki KTM właśnie, na którym siedzę. Oczywiście konkurentem dla niego jest Kove 800X wersji Rally oraz Kove 800X wersji Pro. Jaka jest różnica? Mamy prawie ten sam silnik, koni zbliżoną ilość. Tamten uważam, że chyba jest jeszcze bardziej agresywny, mimo że trochę mniej koni. Natomiast tamte motocykle są około 20 kg lżejsze. To jest bardzo, bardzo dużo. Oczywiście mówię o wersji Rally. 20 kg. I co do samego wyważenia, chyba jest lepiej niż tutaj, dlatego że pomimo, że tutaj mamy baki nisko, tamten bak schodzi nam pod siedzenie w 800 Rally, a to sprawia, że mamy bliżej środka ciężkości motocykla, mamy pomiędzy tą masę scentralizowaną pomiędzy kołami i wyważeniowo moim zdaniem jest lepiej. Jest tam świetnie lekki przód, który z jednej strony sprawia pewną trudność, bo koło przednie trochę coś myszkuje i trzeba umieć sobie z tym radzić. Z drugiej strony natomiast pozwala nam na różnego rodzaju operacje trialowe, nazwijmy to, z lekkim przodem, podbicia koła, przełożenia i tak dalej. To, co znamy na przykład z motocykli typowych enduro. Motocykle enduro mają lekkie przody, motocykle adventure zasadniczo mają ciężkie przody. Kove 800X Rally ma lekki przód, jeżeli oczywiście mówimy o motocyklu adventure. Dlatego uważam, że z racji niższej masy, i takiej lepszej poręczności jest jeszcze mniejszy od tego i pod pewnymi względami tamten motocykl jest lepszy. KTM góruje dwoma rzeczami nad Kove. Po pierwsze zawieszeniem i różnica w moim odczuciu jest duża. Pomimo iż tam jest niby dwukomorowy zawias. Ten zawias ok, jedzie, ok, trochę klei, ale jest turbo nieprzyjemny. No jest taki naprawdę trudno jest znaleźć odpowiednie ustawienie, żeby on nie był tłukący po rękach. Być może to jest kwestia jakichś poprawek, może jakichś olei, może ustawień, może settingów. Natomiast porównując te dwa zawieszenia, tamten do tego, wybieram zawieszenie KTM-a bez dwóch zdań. Tu jest przyjemnie, sensownie i całkiem sportowo. Druga rzecz, słuchajcie, odnośnie KTM-a, jaka jest przewaga nad Kove, to jest elektronika. Niestety KTM pod względem terenowości tej elektroniki, parametrów kontroli trakcji, tutaj jest chyba najlepiej na rynku. Kove 800 X Rally nie posiada kontroli trakcji, a to oznacza, że musicie umieć naprawdę panować nad manetką gazu. Tam jest mocy w cholerę, a dodatkowo sposób oddawania mocy jest chyba najdzikszy na rynku, jaki jeździłem. To naprawdę nie jest motocykl dla każdego. Ten już nie jest motocyklem dla każdego i uważam, że jeżeli macie, znaczy ta kontrola trakcji, która tutaj jest, pozwala nam nad tym motocyklem panować. Tam naprawdę trzeba wiedzieć, co się robi. Czy ja chciałbym mieć ten motocykl w garażu? Powiem Wam, że chciałbym mieć go w garażu, bo jest całkiem niezły i całkiem fajny. Typowy funbike. Uważam, że jest to najbardziej enduro sprzęt ze wszystkich adventure'ów na rynku. No, w cudzysłowie jeszcze Kove 800 X Rally. Cała reszta po prostu jest gdzieś hen hen daleko. Nie ma za bardzo konkurencji. Nawet jeżeli Wam się wydaje, że Wasza Tenera jest konkurencją dla tego motocykla, nie jest. Nawet jeżeli Wam się wydaje, że Aprilia jest konkurencją dla tego motocykla, nie jest. Nawet jeżeli Wam się wydaje, że Desert X jest konkurencją dla tego motocykla, również nie jest. Ten motocykl w moim odczuciu nie ma żadnego konkurenta poza Kove 800 Pro i Kove 800 Rally. Nic innego nie jest tak blisko motocykla typowego enduro, jak te po prostu, które wymieniłem. No oczywiście możemy tu jeszcze dołączyć do tego motocykl, dosyć bliźniaczy, czyli CF Moto 800 MTX, który to ma tak samo baki rozwiązane, ma wiele innych rzeczy rozwiązane bardzo podobnie, ten motocykl ogólnie jest dosyć podobny. Tym niemniej silnik to jest 790, nie 890, tym niemniej nie posiada tak dobrej elektroniki jak ten motocykl, tym niemniej nie posiada tak dobrego zawieszenia jak ten motocykl. Ale ten kosztuje minimum te 60 kilka tysięcy, musicie za niego dać. A takie CF Moto 40 parę, a takie Kove 40 parę. I teraz sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy waszym zdaniem jest warto za to dopłacać. Bo być może, zgaduję, zawieszenie da radę jakoś tam zupgrade'ować do poziomu takiego, jak jest tutaj. Być może nawet same wkłady wystarczy wymienić w takim chociażby CF Moto, żeby włożyć je tutaj, czy powiedzmy amortyzator, bo ten motocykl naprawdę jest mocno bliźniaczy.
Ale nic Wam nie da tej elektroniki, która tutaj jest, naprawdę jest świetna. Sam nie wiem, co bym zrobił, powiem Wam szczerze, na Waszym miejscu i wybór pozostawiam Wam. Jeżeli Wy uważacie, że warto jest dopłacić te 20 koła do tego, żeby mieć KTM-a, to kupujcie KTM-a. Jeżeli nie, to wydaje mi się, że nie jest też tak, że tamte motocykle są totalnie bez sensu w stosunku do niego. Najbardziej rajdowy, najbardziej terenowy motocykl adventure, jaki kiedykolwiek został wypuszczony. Uważam, że LC8, zarówno Super Enduro, jak i Adventure, po prostu są od niego gorsze. Są mniej przemyślane, mniej sensowne, mają więcej problematycznych rzeczy niż ten. Problematyczny mam w sensie, mówię o samej jeździe, nie chodzi mi już o technikalia. Po prostu ten jest motocyklem wymyślonym na nowo. Tamte są po prostu z tamtej epoki. I tym serdecznym zakończeniem Was pozdrawiam. Piszcie swoje zdanie, co uważacie, czy uważacie, że ten motocykl rzeczywiście jest tak wyjątkowy, jak mi się wydaje, a może uważacie, że on tak naprawdę nie służy zupełnie do niczego. Czy to w ogóle jest jeszcze adventure, czy też nie? Z tym pytaniem Was zostawiam i pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.